A dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, wcześniej czołem wszystkim, prawda, mądziołom, wszystkim gimbusom, prawda, i tak dalej. Witam was jak zwykle wasz kochany Rudy, jak zwykle wasz kochany, prawda, wredny Hawaka, Hawaka, kucyk, ho, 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 koszmar, koszmar wasz umiłowany i tak dalej, inne pierdoły, ten kucyk różowy, którego nikt nie lubi, prawda, bo spamuje, bo wszystkich denerwuje i, prawda, i sobie skacze na kolejnej ukradzionej postaci. Słodki jest, jak widzicie, no na serio, no postać jest moja. Znaczy, no teraz już jest. <laughs> No cóż, no udało mi się włamać na takie coś, takie życie, prawda? No niku nie pokażę ze względu na to, że jakby się właściciel dowiedział, że ja tą postać, prawda, zresztą i tak pewno poznaję po tego pociuszkach i tak dalej, prawda, wy i tak gościa znacie, więc to jest inna sprawa zupełnie. Znaczy, no niemniej <laughs> jednak, z uwagi na to, że mi się udało, prawda, włamać, <laughs> to prawda, nie, no przecież mam od tego, przecież na Aurorki komputerku siedzę, to jest, prawda, postać jej kolegi, tak, tak, pozwoliłem. <laughs> Wszyscy w to wierzą, a to jest kłamstwo. <sighs> Co ja dzisiaj chciałem, no postać jest z życia, no bo jak widzicie kolorki zielone, mówię, niku nie pokażę, bo nie chcę mieć konsekwencji, nie chcę mieć przesraną tego kolesia, a mogę mieć, bo ponoć gość jest bitny. On po tym wie, gdzie ja mieszkam, zna mnie dokładnie, prawda, wie, że mam wąsy, tak, tak. Może być nieprzyjemnie ogólnie. Także szybko przejdziemy do tematu. Może się gość nawet nie zorientuje, że prawda mu wbiłem na to konto. Dobra, synki. Co my dzisiaj mamy? Nie, o dziwo nie ogień, chociaż to usuwanie jest, nie wiem po co, ale jest. A dzisiaj mamy życie, życie, życie. I ktoś do mnie jeszcze pisze na gadu-gadu. Dobra, nieważne, prawda, to oczywiście nasza kochana Aurorka, prawda, pyta jak tam tego, jak tam kontko, prawda, moje kradzione, hohonowe. Dobra, nieważne, czym się... <laughs> Boże, kochany, jak to w ogóle brzmi? Konto nowe, kradzione, ho, ho, ho. No jaja po prostu. Dobra, syny, czym się <laughs> życie charakteryzuje? No życiem, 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 mili państwo, życiem. W cholerę leczenia, w cholerę, prawda, mało, mało, cholernie mała ilość, prawda, ataków, atakujących, napierniczających, rozwalających, obszarowych też nie jest dużo, bo jest jedna tylko. Dobra, na początku. Od początku, od pierwszej karty, co my tu mamy? Mamy driadę, prawda, leczenie po prostu za x pipsów, co chyba każdy wie. Mamy jakąś przychylność, prawda, mamy buffa na tego, mamy buffa na leczenie, to jest tylko w tej szkole, prawda, takie rzeczy, prawda, mamy buffa na celność, to na wszystkie szkoły, to w innych szkołach też jest na celność, a tylko na jedną postać, a tutaj mamy na wszystkie, ale jaja, ojej. Tutaj też mam jakieś życie, wróżkę, prawda, i tak dalej, i ogólnie, no to mówię, że tych czarów leczących jest naprawdę w cholerę, no a cóż, no czarów leczących w cholerę, a prawda, normalnych ataków nie jest zbyt wiele.
Cóż no. No mówię, jedna obszarówka na 58 levelu, więc tym się expi naprawdę dość ciężko, muszę powiedzieć, przynajmniej na początku. W ogóle jest to klasa postaci, którą nie polecam grać tego na początku, z tego względu, że naprawdę jest trudna, trudna przynajmniej z tego, co słyszałem, prawda, z tego, co widziałem, z tego, co miałem okazję, prawda, grać z innymi ludźmi. Oczywiście nie mówię, że jest trudna, prawda, na levelu wyższym, czyli tak na przykład od 60, bo wtedy gra się naprawdę lodzio miodzio. Tylko ja tak wam mówię, tak właśnie do tego 58 to nie macie żadnej obszarówki, no chyba że sobie, prawda, jakiś tam mit wykupić, tam jakieś inne pierdoły. Prawda, no i jest naprawdę ciężko, ciężko się expi. No niemniej jednak postać fajna, no bo ciekawie się nią wspomaga, na przykład Leoś, którego jeszcze pozdrawiam, prawda, Krzysztof, ho, ho, ho. Prawda, chciał sobie zrobić tą postać. Ty właśnie, Leoś, chcesz kupić? <laughs> Oj Boże, dobra. No co, no leczenie obszarowe, krasnoludek, prawda, dinozaur, książę lasu, no takie tam te ataki, no niezbyt tego. O, i to bardzo werne do PvP. Strzegący duch po prostu zmartwychwstanie, pewna. Zresztą kto wie, no, tyle jeżeli chodzi o charakterystykę. Dużo leczenia, mało normalnego ataku i właśnie to jest postać tylko do wspomagania. Solo jest nią ciężko się nią gra, przynajmniej tak właśnie do 60 levela. Potem jest z górki, naprawdę z górki. Dobra. Więc omówiliśmy już mniej więcej, prawda, czym się to gówno charakteryzuje. <laughs> Ho, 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 prawda? Trochę chaotycznie i tak dalej, ale no cóż, tak to jest, jak się, prawda, wciąga LSD przed kręceniem. <laughs> Jeszcze nie działa, ale będzie działało. <laughs> Nieważne. W każdym razie, od czego zaczynamy, jak mamy szkołę życia zieloną, ładną, piękną, kolorową? Od szkoły śmierci. Oczywiście szkoły śmierci. Dlaczego od szkoły śmierci? A no, bo kochani synki, kochane synki, prawda, jest nam potrzebne zmylenie, zmylenie. Gdyż, prawda, no, ataku szkoła życia, jak wam pokażę tak porównywalnie, tego ataku dużo tak znowu nie ma. Znaczy powiedziałem, że to jest tak bardziej średnio niż mało. No niemniej jednak, prawda, no zresztą jak na każdej innej postaci jest potrzebne nam zmylenie, żeby ten atak jednak podwyższyć, prawda, bo jednak pułapka 70% to kurna jest ta igła, że to jest jednak dość sporo, prawda. Co tam dalej? No lód jest nam potrzebny, lód jest nam potrzebny, tak, tak. No do tarczy wieży, która nas, prawda, chroni przed każdym atakiem. Nieważne, czy ktoś uderzy mitem, lodem, harmonią, śmiercią, słonkiem, księżycem, gwiazdką, czy innym gównem, prawda, czy tą szkołą cienia, co teraz mają ją, prawda, za rok wpieprzyć do Wizarda, nie wiem po co. <laughs> Jakieś znowu gówno, matko kochana, ta gra schodzi na psy. Zresztą nieważne, to o tym to kiedyś później, jak będę robił filmik, prawda, z teoriami spiskowymi Wizarda. A parę takich teorii, prawda, spiskowych już się utworzyło. Na przykład, że słynny, prawda, Julian spod drzewa cierpi na szczególny przykład dendrofilii. Tak, tak.
No ale to już jest inny, prawda? Szkoła mitu nam się przyda. Znaczy moment, jeszcze prawda, jest nam potrzebna harmonia, harmonia, te dwa pierdołki, znaczy ta bardziej, ta mniej, no, ta mniej, bo prawda, tego się rzadko kiedy używam. Niemniej jednak czasem może dupę uratować, jak kiedyś tam już postarzałem wielokrotnie. To jest nam też potrzebne, prawda, no bo to jest dodatkowe ostrze po prostu. No i co, no potasowanie od nowa. Na tej postaci czy wypada brać? No można wziąć, ja wam powiem. W większości przypadków. Nie no, weźcie sobie, jak wam starczy punktów, to prawda tego. No i co, szkoła mitu. Szkoła mitu ten koleś, prawda, nie wykupił nic. Tam bym zobaczył, ile ma punktów, no ale no mówię, kurna, no. <laughs> Nie no dobra, pokażę tego typka. To jest pan Jaskier Oddech Lata, <laughs> kolesia w ogóle nawet nie kojarzę. A nie, parę razy tam latał, chyba od niego raz w dupę w PvP dostałem. A, to inna sprawa, nieważne. W każdym bądź razie, to przy okazji, prawda, zobaczymy, jakie mamy statystyki. Z EQ dość dobrym, z tego co patrzyłem, poza zwierzakiem chyba, bo zwierzaka ma chyba cienkiego, a nie jestem pewien. Nie, zwierzak też jest dobry, też jest dobry. Przepraszam, przepraszam, pogięło mi się. A bynajmniej nie jest najgorszy, tylko ataku brakuje. Wiesz, w sumie tak, nie, nieważne. Czyli prawda, z dobrym zwierzakiem, dającym dużo, dużo oporu. Mamy dość całkiem przyjemny opór, prawda? Całkiem średni atak, że tak wyrażę. Celność 99%, prawda? Co my tu jeszcze mamy? Ładny krytyk, a bynajmniej całkiem średni. Całkiem niezły, bym powiedział. O, nieźle. Blok też całkiem ładny. Nie najgorszy, bym powiedział. Odznaki jakie mamy, nieważne. A jeszcze cenu, jeszcze pipsy, pipsy, pipsy. No i pipsy tam. A pipsy to tam srał pies, że się tak wyrażę. W tym przypadku. Nieważne, w każdym razie HP jest dość też sporo. Także mówię, ta szkoła jest piękna do wspomagania. No i na początku się nią gra cienko, ale później solo jest całkiem fajna. Znaczy nie wiem, bo nie grałem, dopiero co będę grał. Bo to moja nowa postać jest. <laughs> O mój Boże, dobra, synki. Co tam jeszcze? Mówiłem już tą szkołę, mówiłem już tą szkołę. To teraz mit, prawda? Mit. Jeżeli posiadacie, prawda, taką pierdółkę. O właśnie, zobaczmy, czy on ma. Jakie on ma amulety? Może ma jakiegoś mistrza. Mistrzowski amulet ognia, mistrzowski amulet śmierci. No, brakuje mistrzowskiego amuletu mitu, prawda? Który by wam się przydał. Prawda, też temu typkowi. Prawda, dlaczego by się przydał amulet mitów? Z tego względu, iż, prawda, szkoła mitów wykupuje się głównie ze względu na zaklęcie, jakim jest trzęsienie ziemi, czyli, prawda, to takie gówno, które jest bardzo, bardzo wredne do PvP.
Które zbija wszystkie bufki, debufki, wszyściutko, prawda, z przeciwnika, ze wszystkich przeciwników do tego, prawda. Zostawiając, prawda, gołą dupę <laughs> do zbicia po prostu. Że naprawdę rzecz dość wredna w PvP. I mając amulet mistrzowski, prawda, mi tu nie wykorzystujemy 6 pipsów, tylko 3 super pipsy, co jest, prawda, ładne, piękne, kolorowe, prawda, i też przydatne, bo, no bo jednak oszczędność, oszczędność i przy okazji, prawda, no mówię, to jest do PvP, ale przy okazji, to do 30 levela szkoła mitu nam się przydała mniej więcej, czy do 30. Ogólnie tam, no żaba, po prostu chodzi mi o tą żabkę, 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 kum, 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 kurna, kum, kum. Z tego względu już mówię, no, pierwszą obszarówkę życie otrzymuje na 58 levelu, to jest to gówno misiu, tak zwany misiu puchaty pluszowy. Trochę mojego psa Kokosa przypomina, czałczałka, ale nie, nie przypomina. <laughs> Także no, jak wam starczy punktów, to weźcie, weźcie, weźcie. No, zobaczymy, ile on tu ma punktów jeszcze niewykorzystanych. Jeden punkt, już widzę jeden. Gdzie my tu jeszcze mamy? Drugi punkt, no dziękuję, dobranoc. Drugi, drugi, trzeci. Trzeci, trzeci, trzeci.
Trzeci.
Trzeci, czwarty. 4 punkty. No to jeżeli będziecie mieli 8 punktów, no nie 10, dychę, dychę. No bo kurna za to jest tego. Zresztą nieważne, jeżeli będziecie mieli punkty, kupcie ten mit, bo czasem się można przydać, ale weźcie go tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli macie, prawda, amulet mistrzowski, ale nie ognia, nie śmierci, tylko mitu. Bo jak nie, to jest lekko do dupy, <laughs> bo przestaniecie tego gówna używać. Zresztą nieważne. Teraz astrale, astrale, oczywiście, astrale. To tam z astralów potrzebne oczywiście wszystkie pięści.
Od wzmocnionego przez olbrzyma, przez potwornego, gigantycznego do kolosalnego,
prawda. Potrzebne jest nam jeszcze no to wzmocnienie z Celestii, z tego względu, iż, prawda, Wastec życie nie dostaje swojego zaklęcia, kurna, atakującego, tylko dostaje cykl życia, prawda. No to trzeba wziąć to 15%, no bo jednak atak nawet najmniejszy się przydaje. Upoważnienie to można brać, tego można nie brać, ja tego nie używam, <laughs> bo na żadnej postaci tego nie ma, bo mnie nie stać. <laughs> Ale można brać. No jak ten czar działa, to jeszcze go chyba nie opisywałem.
Działa ten czar na takiej zasadzie, że, prawda, rzucacie go na siebie i, prawda, jeżeli oberwiecie czarem za powyżej 4 pipsów,
prawda, czy na przykład
Nie, to jest zbiór, prawda, domknięty od 4 w górę do nieskończoności. Jestem matematykiem.
Z przymusu, <laughs> niestety, cholerny matwis.
Pieprzona matma, jak ja jej nienawidzę. Leon, pozdrawiamy Leona, bo on też tego przedmiotu nie lubi. A też jest matwis. Słodki Jezu. A jeszcze Aurorkę. <laughs> Juliana i Martunię jeszcze też. Nieważne. <laughs> No, tyle byłoby z tego czaru. Co jeszcze bym tutaj wziął? Co, nie ma krytyka? Zemsty se nie wziął? No to cienko! Zemsta jest potrzebna na tych mniejszych levelach przecież od Celestii. W sensie zemsta zaklęcie, które nam zwiększa szansę na cios krytyczny o 20%. A typek tego nie ma. Ja rozumiem, że tego się nie używa później, ale no kurna, no w Celestii to jest po prostu, no...
No czy ja wiem, czy to był dobry wybór?
Nie wiem, nie wiem. No jeszcze, prawda,
Bufek na pułapkę, bufek na podwyższenie czaru leczącego 100. I jeszcze...
Jeszcze bufek na ostrze. Nie widziałem go wcześniej, nieważne. Złote karty. <laughs> Nie, no chyba tyle by było tego. To powiedziałem, to też, to też, to też. O, to też, to też. Ja się pytam, na cholerę on wziął to usuwanie. No i kurna, będę musiał pieniądze wydać na reset punktów, no nie. <laughs> Bo ta postać jest moja. <laughs> Nieważne. Zwierzak, zwierzak, pokaż roki. A wiecie, co ja sobie zrobię z tym kolesiem? Ja sobie z nim wylęgnę, prawda, tego. O, jak milusio, wylęgnę sobie z nim peta. Tego sobie wylęgnę. Jak mi się to ostrze życie wpakuje, to jeszcze nie nic. Ale jakbym tak miał ten duży oporek i ten mały oporek i przy okazji spróbował połączyć z tym petem, z tą biedronką, na której mam dwa ataki wichru, ale nie, to kurna mi wróżka nie wejdzie. Nieważne, synki, nieważne. Ja będę kombinował, ja będę gmerał, jak, prawda, ten żuczek gnoja, który, prawda, co utoczy, to jego. Tak, tak, ja będę tym takim tocznikiem, będę się bawił w tokareczkę, czy w coś tam innego jeszcze, nie wiem, nie wiem, ale ten owczareczek będzie mój. Znaczy chyba, że gość pasy zmieni, jak się wyloguje, bo się pewno już zorientował, że ktoś tutaj wlazł. Co my jeszcze mamy? Oryginał owczarka. Sombrero. Cóż, pet, którego nie miałem, bo się nie wyrobiłem na te cholerne urodziny Wizarda. Tam chyba drugie czy tam piąte, nie wiem. Młody książę lasu.
No ładne ma to eku. Znaczy, przepraszam, ja mam to eku. Ładne. Ojejku, no nic. No ale no patrzcie, piorunowi się nie chciało wykupić ani Olimpu, ani niczego.
Ja chcę do Olimpu, kurna! O, Olimp, kurna, ja chcę tam biegnąć.
Nie da się. Smutek. Nie wiem, ile to jeszcze nagrywam,
ale pokażę wam tą akwalię. W ogóle moja pierwsza reakcja, jak tutaj przyjechałem tym rydwanem,
to była taka. Wow. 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 O, duża hydra. Wow. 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 Wow, duży zamek. Znaczy takie tam na wzgórzu, wow. Tak bosko, wow. Chodzący kurczak z mieczem. Taki groźny, wow. Wow. Koza, wow. Kozojebcy, wow. <laughs> Araby, wow. <laughs> Nieważne, Boże. No jeszcze przekląłem, prawda, no i co skutkuje? Pan Tadeusz Jerzyk mnie wyrzuci, prawda, z forum. Ho, ho, ho.
Panie Tadeuszu, bądź pan człowiek. Bądź pan człowiek, przecież no skoro już to konto ukradłem, no to już jest, prawda, no chyba można przymknąć oko na taką małą pierdółkę, jest, jak jest jedno przekleństwo, prawda. Zresztą nieważne, synek. Kończę ten gówniany filmik. Poradnik życia, którym nigdy nie grałem. Którym dopiero będę grał. No cóż, jakbyście tam coś ode mnie chcieli, nie wiem, wybitnego, to pisać do mnie na PW, prawda? Na moim kanale mnie też znajdziecie.
Zresztą w ogóle, a jeszcze autoreklama, autoreklama, kurna, oglądajcie moje poradniki, prawda, z innych szkół.
Bardzo <laughs> prawdopodobne, że się włamę jeszcze na jakieś inne konto. Niedługo pojawi się ostatni poradnik, poradnik ognia, <laughs> prawda? No, to jakiegoś idiotę znajdę, który mi pasy poda. No ludzie, no co to jest za problem? <laughs> O mój Boże. Nie no, syny, bardzo prawdopodobne, że się ten poradnik ognia pojawi.
No i co jeszcze? Oglądajcie moje poradniki, oglądajcie Kokosa, oglądajcie Burzosówkę, oglądajcie filmik z Postala, <laughs> który się nie spodobał, a szkoda, bo bardzo fajny. Zostałem, prawda, wyrzucony za niego z forum. Tu cytat, prawda, pana Tadeusza Jerzyka, że forum to nie jest miejsce na pokazywanie takich brutalnych filmików, ale przecież Postal nie jest brutalny, to jest przecież życie, życie. <laughs> Zresztą nieważne, życie, życie jest nowelą, raz przyjazną, a raz popierniczoną. I jesteśmy sobie na życiu, na rudym, <laughs> ale jaja.
<laughs> Dobra, już tak biegam bez sensu. A jeszcze coś tam, napój mi jeszcze tygrysa wodą morską. W ogóle, kurna, powiedzcie mi tak uczciwie, synki, bo ja tego nie ogarniam. Jeszcze taka propos akwali. Powiedzcie mi, kurna, kto normalny robi statki Statki, nie mogąc nigdzie nimi popłynąć. Obserwujcie. Jesteśmy tu, gdzie ta zielona strzałka. Na tym pomoście. I patrzcie, ile tej wody jest. Reszta wpada tam w dół. W dół. Oni se galeony pobudowali na taką sadzawkę. Słodki Jezu, jak tak można. Ale cóż, ja nie muszę wszystkiego rozumieć. Naprawdę, to są już wyższe tego, wyższe jakieś takie. Nieważne, Boże, grałem kurczaka, kurna, WoW. Taki groźna kura, kurna. Co to jest? A czyli ogólnie kraina bardzo pozytywna, tylko krótka, to tylko są trzy lochy, do tego drogi jak cholera. Wizard schodzi na psy, już dawno zszedł, teraz no nie wiem, skociał, stygrysiał. Tygrysek szablazos, szablazos zębny, prawda? Ten, no nieważne, będę się pieprzył. Koniec filmu, tylko jeszcze no, reklama już była. Suchara dnia nie ma, bo mi się pomysły skończyły, chociaż moment, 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 moment. Coś by można było. Coś by można było jeszcze powiedzieć, jakiś suchar dnia. La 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 la. Dobra, suchar dnia taki na szybko. Nie mam pomysłu, serio. Oj Boże, taki suchar, który nałogowo powtarza mój tatuś kochany, którego pozdrawiam. Idzie, prawda, mrówka ze słoniem przez most. Taki gruchot słychać, prawda, od tętnięcia słonia. A mrówka do słonia: słoniu, ale tupiemy. Tak, no super dowcip, naprawdę. No. Słodki Jezu, kto mi tutaj w kadr wszedł? Nie, dobranoc, skończymy to gówno. Żegnam Państwa, powodzenia w drodze życiowej, na życiowej ścieżce, życiem rudym. Na razie, cześć, czymcie się, syn.